Halo, kłaniamy się Państwu w pas ze stadionu, na którym już za chwilę ciekawie zapowiadające się spotkanie. A mecz skomentują dla Państwa Tomasz Smokowski wraz z Jackiem Laskowskim. Mamy wysokie oczekiwania względem dzisiejszego spotkania, ale liczymy, że obie drużyny dostarczą wrażeń, które zaspokoją najwybredniejszych koneserów futbolu. W tej chwili, Jacek, jedno jest pewne. Piłkarskich emocji nam tu nie zabraknie.
Bardzo się cieszę, że możemy komentować to spotkanie. Liczę na ogromne zaangażowanie ze strony zawodników i po prostu na kapitalne zawody.
Marten De Roon con il numero 7, Teun Koopmeiners con il numero 77, Davide Zappacosta con il numero 88, Mario Pasalic e con il numero 91, Duvan Zapata.
Realizator pokazuje nam teraz jedenastkę gospodarzy. Wynika z tego, że zagrają w ustawieniu 1-3-5-2.
To może oznaczać bardzo ofensywne ustawienie, ale wiele zależy od roli, jaka przypadnie bocznym pomocnikom. Czy będą asekurować kolegów z obrony, grając klasycznych wahadłowych, czy też głównie pomagać w rozegraniu? Jeśli będą wysoko się włączać do akcji, rywale mogą mieć sporo miejsca przy kontrach.
Lasciamo che sia il campo a parlare. Buona partita a tutti!
Oto wyjściowy skład Rakowa Częstochowa na dzisiejsze spotkanie. Zdecydowali się zagrać odważniej i stawiają na formację 1-3-4-3.
Współczesny futbol polega na płynnym przechodzeniu z obrony do ataku i odwrotnie, a takie ustawienie świetnie się do takiego stylu gry nadaje, choć wymaga niespożytych sił od zawodników. W każdym razie w teorii gwarantuje im to przewagę nad rywalem w każdej części boiska, choć wszystko oczywiście zależy od wykonania.
No proszę, wytrzymuje tę fizyczną presję. Joakim Mæhle. Gramy dalej. Korzyść. Zappacosta. Mario Pasalic. Duvan Zapata przy piłce. Dobre ustawienie, jakże potrzebna interwencja. Musiolik. Pasalic. Zappacosta. Oto definicja wysokiego pressingu, proszę Państwa. Tak jest! Otwiera wynik meczu. Znakomicie wchodzą w to spotkanie.
Ależ pięknie zespół ruszył w tej akcji do pressingu. Zanim formacja obronna się zorientowała, było już po wszystkim.
Ha segnato la formazione di casa con il numero 91 Duvan Zapata.
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0. Patryk Kuhn przy piłce. Spójrzmy, co zrobi Raków. Są na połowie rywala. Ryzykownie, ale skutecznie. Joakim Mæhle. Groźna ta centra, ale dobrze wyjaśnia sytuację. Idzie do środka. Nieźle to wykombinował. Ten strzał skutecznie zablokowany. Nie przechodzi piłka, znowu to blokuje. Łatwo teraz przejmują to niedobre zagranie. No, nie kwapią się teraz do ofensywnej gry, wręcz zachęcają do pressingu. Dobry odbiór, przeciwnik trochę nonszalancko, ale brawa za starania. Ciekawe teraz podanie nad linią obrony, spójrzmy. Mogło być gorąco pod bramką, ale jednak mamy spalonego. Trochę szkoda, że to wyjście na pozycję było nieco za szybkie.
Gdyby udało się w tej sytuacji zachować zimną głowę i kontrolować linię offside'u, to zrobiłoby się naprawdę gorąco. Może następnym razem nie będzie się tak wyrywać do przodu.
Traci piłkę. Toloi. No, nie powinien tak ryzykować. Sędzia może teraz sięgnąć po drugą żółtą kartkę. Sędzia wyciąga drugą żółtą kartkę. To oczywiście zmieni układ sił na boisku.
Z jedną kartką na koncie nie można już sobie pozwalać na takie zagranie.
Duvan Zapata z piłką. Bramkarz pewnie. Łatwe miał zadanie.
Dobre podanie, może być groźnie. Tak, proszę Państwa, mamy dublet. No, trzeba powiedzieć, że to, co dzisiaj pokazuje, aż prosi się o brawa.
I teraz oglądamy raz jeszcze tę bramkę w powtórce. No, zadecydował ten świetny lob nad linią obrony. Doceńmy też klasę strzelca. Musiał uniemożliwić naciskającemu obrońcy wybicie piłki, a potem oddać skuteczny strzał. Brawo!
E c'è il gol della squadra di casa con il numero 91 Duvan Zapata.
Na razie 2-0. Duvan Zapata z piłką. Rzuca się i pewnie interweniuje. Uspokaja grę i dodaje pewności siebie formacji defensywnej. Widać, że śledzi sytuację na boisku. Krótkie rozegranie ze stałego fragmentu. Uderza na bramkę! Brawo, rzucił się gdzie trzeba i kiedy trzeba. I będziemy mieli jeszcze jeden korner. Krótkie rozegranie stałego fragmentu. Dobre teraz wrzucenie z flanki. Łatwy strzał do zablokowania. Dobrze teraz zatrzymał strzał. Krótkie rozegranie spod chorągiewki. To musi być gol! Gol! Piłka w siatce! Trzy bramki przewagi. Ten mecz jest chyba rozstrzygnięty.
Raz jeszcze spójrzmy, jak rozegrali ten stały fragment z rogu boiska. Uderzył z całej siły i to była dobra decyzja. Bramkarz nie miał czasu na reakcję.
W tym momencie trzeba powiedzieć, że widzimy koncert jednego zespołu, przynajmniej w pierwszej połowie. No zresztą wynik mówi sam za siebie. Tudor. Jest out dla Rakowa. Ładnie utrzymuje się przy piłce na połowie rywala. Wrzutka dociera w pole karne, ale obrońcy na posterunku spokojnie wyjaśniają sytuację. Oto definicja wysokiego pressingu, proszę Państwa. Odbiór w ofensywie. Może być groźnie.
Gospodarze całkowicie zdominowali posiadanie piłki. Kreowanie gry w ich wykonaniu wygląda tu bardzo dobrze. Także wynik potwierdza ich dominację. Rywale nie potrafią na nich znaleźć sposobu. Dopuszczają do groźnych sytuacji, które są bez litości wykorzystywane.
Może być zaraz groźnie. Przyjął, zrobiło się niebezpiecznie. Jest, proszę Państwa! Trzecia bramka w jego wykonaniu. Jest dzisiaj nie do zatrzymania.
Na powtórce widać podanie wymierzone idealnie, jak w jakiejś grze komputerowej. Popatrzmy na ten strzał. Od razu było widać, że piłka wyląduje w bramce. Ręce same składają się do oklasku.
Ależ to jest popis jednego zespołu. Postawę drugiej ekipy najlepiej przemilczmy. Odbiera piłkę blisko bramki przeciwnika. Robi się naprawdę groźnie. Niebywałe! Znowu piłka w siatce. Sięgają jak po swoje. Mają na tym meczu trening strzelecki. Totalna dominacja.
Jeszcze raz widzimy powtórkę bramki. Co tu dużo mówić, dał sobie zabrać piłkę jak dziecko. Szkolny błąd, za który cenę zapłaciła cała drużyna.
I koniec pierwszej połowy. A my zapraszamy Państwa na przerwę.
To jest zawodnik, który robi różnicę w środku pola. Mamy konkretne dowody.
Rywale nie potrafią dzisiaj poradzić sobie z tym pomocnikiem i zneutralizować jego poczynań. Cały zespół kręci się wokół niego jak ziemia wokół słońca, a co ważniejsze, są z tego dobre akcje i asysty.
Dosyć gadania. Zaczynamy grę. Oto definicja wysokiego pressingu, proszę Państwa. Tak jest! Otwiera wynik meczu. Znakomicie wchodzą w to spotkanie. Toloi. Sędzia wyciąga drugą żółtą kartkę. To oczywiście zmieni układ sił na boisku. Dobre podanie, może być groźnie. Duvan Zapata z piłką. Rzuca się i pewnie interweniuje. Uspokaja grę i dodaje pewności siebie formacji defensywnej. Widać, że śledzi. Uderza na bramkę! Brawo, rzucił się gdzie trzeba i kiedy trzeba. I będziemy mieli jeszcze jeden korner. Dobre teraz wrzucenie z flanki. Łatwy strzał do zablokowania. Dobrze teraz zatrzymał strzał. Krótkie rozegranie spod chorągiewki. To musi być gol! Gol! Piłka w siatce! Trzy bramki przewagi. Ten mecz jest chyba... Jest! Proszę Państwa! Odbiera piłkę blisko bramki przeciwnika. Robi się naprawdę groźnie. Niebywałe! Znowu piłka w siatce! Sięga... Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu. I teraz mamy przechwyt. Tudor. Podarowana teraz piłka. Mogą tu teraz groźnie skontrować.
Ivi Lopez. Ależ teraz zagranie w uliczkę. To mogło wyglądać obiecująco, ale obrona dobrze dysponowana. Przechwytuje. Duvan Zapata z piłką. Jest! Znowu gol! Bramka za bramką. Drużyna przeciwna na deskach. A im się nie nudzi. Strzelają, strzelają kolejne gole.
Możemy teraz spojrzeć raz jeszcze na tę bramkę. Piłka naszła idealnie i wyszedł z tego potężny, potężny strzał. Bramkarzowi zwyczajnie nie starczyło czasu na reakcję.
E c'è il gol della squadra di casa con il numero 91 Duvan Zapata.
A więc pogrom. 6-0. Ivi Lopez.
Si ricorda al gentile pubblico che pannelli informativi sono presenti in tutte le aree preposte per effettuare correttamente la raccolta differenziata all'interno dello stadio.
Podanie do Patryka Kuna. Znów odegranie do Kuna. Piłka bezpiecznie w rękach bramkarza. Joakim Mæhle. Marten de Roon. Duvan Zapata przy piłce. Dobrze teraz w obronie. Świetnie się ustawili. Znów mają piłkę. Decyduje się na strzał. Ależ się teraz rzucił bramkarz. Świetna obrona. I będzie zmiana w zespole Rakowa Częstochowa. Nie ma wrzutki w pole karne. Brawo, dobry odbiór blisko własnej bramki. Davide Zappacosta. Davide Zappacosta. Zagrywa w pole karne. Ma piłkę i obrońcę przy sobie. Okazja na gola. Bramkarz jednak interweniuje wzorowo. Nie daje się łatwo przepchnąć. Ależ interwencja w polu karnym. Dobra sytuacja, można ruszać z kontrą. Ten kontratak zaczął się nieźle, ale nic z tego nie wyszło.
Tak trzeba bronić w szesnastce. Został nam jeszcze kwadrans regulaminowego czasu gry. Joakim Mæhle. No, nie podejmując inicjatywy, oni sami ryzykują, że to może być gol! A teraz gol! I to druga bramka tego zawodnika. Zatem, mili Państwo, mamy dublet w dzisiejszym meczu.
Dogranie najwyższej klasy tej piłki po prostu nie wypadało zmarnować, a sam strzał był już formalnością z takiej odległości, ciężko nie trafić.
Jaki jest wynik? Sami Państwo widzicie. Ostatnie minuty. Bądźmy szczerzy, tu już niewiele może się zmienić. Duvan Zapata z piłką. Okazja do strzału! Oj, co też się teraz stało? Bramka samobójcza. No, reszta drużyny nie jest zadowolona.
Zobaczmy raz jeszcze, jak to wpadło. Co za pech. No ale cóż, takie wpadki się zdarzają. Mam nadzieję, że szybko o tym zapomni i skupi się na grze.
Tracą piłkę częstochowianie. Duvan Zapata z piłką. Świetnie, teraz posłał tę piłkę partnerowi na dobieg. Doskonała obrona teraz, zażegnał to niebezpieczeństwo. Jeden z piłkarzy Rakowa faulowany. Utrzymali się jednak przy piłce. Sędzia nakazuje grać dalej. Ivi Lopez. Mamy podanie, uwaga, spójrzmy. Dobrze przechwycił, świetnie się teraz ustawił. Jak to rozegra, jest okazja do kontry. Ładnie teraz wymierzone podanie, może być ciekawie. Bramka padłaby prawie na pewno, gdyby nie ta interwencja.
Koniec meczu, proszę Państwa. Drużyna gości nie poradziła sobie dzisiaj.
Tak przegrywać takiej drużynie po prostu nie wypada. Męczyli się na boisku, a wynik mówi sam za siebie.
Bomba w górę. Gramy. Oto definicja wysokiego pressingu, proszę Państwa. Tak jest! Otwiera wynik meczu. Znakomicie wchodzą w to spotkanie. Toloi. Sędzia wyciąga drugą żółtą kartkę. To oczywiście zmieni układ sił na boisku. Dobre podanie, może być groźnie. Duvan Zapata z piłką. Rzuca się i pewnie interweniuje. Uspokaja grę i dodaje pewności siebie formacji defensywnej. Widać, że śledzi. Uderza na bramkę! Brawo, rzucił się gdzie trzeba i kiedy trzeba. I będziemy mieli jeszcze jeden korner. Dobre teraz wrzucenie z flanki. Łatwy strzał do zablokowania. Dobrze teraz zatrzymał strzał. Krótkie rozegranie spod chorągiewki. To musi być gol! Gol! Piłka w siatce! Trzy bramki przewagi. Ten mecz jest chyba... Jest! Proszę Państwa! Odbiera piłkę blisko bramki przeciwnika. Robi się naprawdę groźnie. Niebywałe! Znowu piłka w siatce. Sięgają jak po swoje. Mają na tym meczu tryb. Duvan Zapata z piłką.
Ależ się teraz rzucił bramkarz. Świetna obrona. No, nie podejmując inicjatywy, oni sami ryzykują, że rywal ich przytłoczy. A teraz gol! I to druga bramka tego zawodnika. Zatem, mili Państwo, mamy tu okazja do strzału. Oj, co też się teraz stało?